Czy wiesz, że najbogatsze miasto Rzeczypospolitej zbuntowało się przeciwko własnemu królowi? Ale to nie jest historia o polityce. To opowieść o mieście, które miało wszystko, oprócz pokory. O husarii, która nie potrzebowała przewagi liczebnej, tylko pretekstu, by przebić się przez mury oporu. O królu, który nie rzucał słów na wiatr, tylko ludzi na pole bitwy. I o błędzie, który kosztował Gdańsk więcej, niż był w stanie sobie wyobrazić. Zobacz tę historię do końca, bo najciekawsze wcale nie wydarzyło się na polu bitwy. XVI-wieczna Polska. Rok 1577. Polska jeszcze pachnie zwycięstwem spod Orszy, ale gdzieś na północy znowu wrze. Gdańsk, bogate miasto portowe, które wyrosło na handlu z całą Europą, postanowiło tupnąć nogą. I to konkretnie. Zbuntowali się przeciwko królowi Stefanowi Batoremu, nowo wybranemu królowi. Dlaczego? Bo woleli mieć własne zasady niż słuchać kogoś z Węgier. Batory jednak nie był z tych, co pozwalają na fochy. Oj nie. Gdańszczanie, jak to gdańszczanie, mieli pieniądze, statki, kontakty i przekonanie, że ich racja zawsze jest najlepsza. Po elekcji Stefana Batorego stwierdzili, nie uznajemy tego króla. No i się zaczęło. Wybrali własnego pretendenta do tronu i uzbroili się po zęby. A jak wiadomo, kto się buntuje, ten musi się liczyć z odsieczą. I ta odsiecz nadeszła. Kulisy buntu, o co im właściwie chodziło? Po śmierci Zygmunta Augusta i bezpotomnym końcu dynastii Jagiellonów, tron polski stał się przedmiotem ostrej rozgrywki. Elekcja Stefana Batorego, wojownika księcia Siedmiogrodu, nie wszystkim przypadła do gustu. Gdańsk, miasto o ambicjach niemal niezależnego państwa, wolał innego kandydata, cesarza Maksymiliana Habsburga. Dlaczego? Bo Gdańsk cenił sobie autonomię, wolność handlu i brak królewskich palców w swojej polityce. Gdańszczanie od pokoleń cieszyli się ogromnymi swobodami. Mieli niezależność sądowniczą, własną milicję miejską, prawo do prowadzenia wolnego handlu morskiego i pełną kontrolę nad dochodami portowymi. Królowie Polski, świadomi wartości Gdańska dla gospodarki Rzeczypospolitej, przez lata przymykali oko na ten przywilejowy układ. Ale w XVI wieku nastroje się zmieniły. Nowy król Polski postanowił zrobić porządek z Gdańskiem. W 1570 roku Sejm uchwalił tak zwane Statuty Karnkowskiego, dokumenty, które jak zimny prysznic obudziły gdańszczan z poczucia bezkarności. Statuty ograniczały władzę Rady Miejskiej, wprowadzały większą kontrolę królewską nad portem, umożliwiały królowi wpływ na wybór burmistrzów, a przede wszystkim przekazywały część dochodów miasta do skarbu państwa. I to ostatnie gdańszczanie potraktowali jako atak na ich kieszeń.
Dlatego byli wściekli. Gdańsk nie miał zamiaru się ugiąć. Zaczęli wysyłać poselstwa, próbując przekonać Batorego do cofnięcia niekorzystnych przepisów. Ale nowy król był twardy jak mur pruski. Miał w głowie porządek, centralizację i autorytet królewski. Dla niego Gdańsk to nie była święta krowa, tylko miasto, które za bardzo się rozzuchwaliło. Negocjacje trwały kilka miesięcy. Gdańszczanie próbowali grać kartą gospodarczą, grozili zablokowaniem handlu, wstrzymaniem ceł i wypłaty podatków. W międzyczasie budowali fortyfikacje i zbroili się na potęgę. Sprowadzono niemieckich najemników, kupiono działa z Czech, a w stoczniach zaczęto przebudowywać statki handlowe na jednostki bojowe. W końcu, po kolejnej nieudanej próbie dogadania się z królem, Gdańsk wypowiedział posłuszeństwo. A w Rzeczypospolitej nieposłuszeństwo oznaczało jedno – zbrojny konflikt. Ogłosili, że nie zamierzają słuchać żadnego Batorego. Brzmi jak zły pomysł? Oj tak. Stefan Batory, król z toporem i dyplomacją. Stefan Batory nie miał w zwyczaju się wahać. Nie był typem salonowego polityka. Jego styl to szybka decyzja, wojskowy porządek, absolutna dyscyplina. A do tego miał jeden z największych atutów tamtych czasów – husarię. Dzień sądu. Bitwa rozegrała się niedaleko Tczewa. Po stronie królewskiej około 2,5 tysiąca ludzi, w tym husaria, piechota węgierska, polska jazda lekka i artyleria. Dowodził Jan Zborowski, hetman i gość, który znał wojnę od podszewki. Naprzeciwko około 10 tysięcy żołnierzy Gdańska, głównie najemników z Niemiec i Czech. Mieli liczebną przewagę. I to ogromną. W niektórych źródłach mowa o nawet pięciokrotnej przewadze. Mieli broń palną, działa, porządną organizację, ale nie mieli polskiej furii. Poranek bitwy był chłodny i wilgotny. Teren zdradliwy, pełen błota. Ale husaria? Jak z innej planety. Pierwsza szarża husarska. Na lewym skrzydle wojsk królewskich napotkała pewne trudności. Natomiast kolejna przebiła się przez szeregi gdańskie niczym strzała przez pergamin. Nasi wspaniali jeźdźcy nie zważali na kule ani bagna. Niemieccy najemnicy zaczęli się łamać. Z relacji jednego z jeńców, ich oczy płonęły jak u ludzi opętanych. Gdy ruszyli, ziemia zadrżała. Bitwa trwała krótko, ale intensywnie. Większość najemników padła lub została wzięta do niewoli. W ręce królewskie wpadło ponad 30 dział. To było totalne zwycięstwo. Przeciwnika nie tylko udało się pokonać, ale także przejąć jego broń, co wzmocniło króla, ale i rozbrajało kolejne potencjalne zapędy gdańszczan. Gdańsk nie miał już czym grozić. Zwycięstwo pod Lubiszewem nie zakończyło wojny od razu, ale było potężnym sygnałem. Gdańsk nie może już liczyć na przewagę militarną. Straty w ludziach, sprzęcie i morale były tak poważne, że mieszczanie po raz pierwszy zaczęli poważnie myśleć o zakończeniu konfliktu przy stole negocjacyjnym.
Widać było, że choć Gdańsk miał złoto, działa i najemników, to nie miał tego, co najważniejsze – przewagi moralnej i siły ducha, którą miała husaria i armia królewska. Rozpoczęły się intensywne rokowania. Ale uwaga, to nie była kapitulacja. Gdańsk był zbyt ważny dla gospodarki Rzeczypospolitej, by go upokorzyć. Stefan Batory był wojownikiem, ale też wytrawnym graczem politycznym. Zrozumiał, że potrzebuje Gdańska jako sojusznika, nie wroga. Dlatego zamiast całkowicie złamać miasto, zgodził się na kompromis. W zawartym w 1578 roku porozumieniu Gdańsk oficjalnie uznał Batorego za króla Polski, a król przywrócił część przywilejów odebranych przez statuty Karnkowskiego. Miasto odzyskało kontrolę nad częścią spraw samorządowych i sądownictwa, mogło dalej zarządzać portem, a nawet wywalczyło sobie zniżki podatkowe. Jednocześnie jednak potwierdzono zwierzchnictwo króla i obowiązek lojalności wobec korony. To był polityczny majstersztyk. Wilk był syty, owca cała, a Rzeczpospolita znów trzymała się w całości. Bitwa pod Lubiszewem stała się symbolem tego, że siła militarna może być skutecznym narzędziem dyplomacji, ale tylko wtedy, gdy idzie w parze z rozumem. Pokazała też, że husaria nie była jedynie ozdobą triumfalnych obrazów. To była formacja, która w krytycznym momencie potrafiła przesądzić losy całej polityki państwowej. Od tej chwili nikt już nie traktował ich jak zwykłych jeźdźców. Stali się legendą za życia. Co czyniło husarię przerażającą dla zbuntowanych gdańszczan? Dla przeciętnego gdańskiego najemnika, wychowanego w miejskich murach, zaprawionego może w potyczkach, ale nie w wojnie z legendą, spotkanie z husarią musiało być jak zderzenie ze ścianą. Ich wygląd był jak z innego świata. Hełmy błyszczące w słońcu, zbroje połyskujące jak lustra przy galopie. I te kopie, długie jak maszty, trafiały z precyzją, która mroziła krew w żyłach. Ale to nie tylko wygląd robił robotę. Husaria była piekielnie skuteczna. W przeciwieństwie do najemników, którzy walczyli za pieniądze i często spierali się o żołd bardziej niż o strategię, husarze to była śmietanka szlachty. Wojownicy z honorem, obowiązkiem i dumą, która nie pozwalała im się cofnąć. Ich morale? Niebotyczne. Dyscyplina? Wojskowy majstersztyk. Kiedy ruszali do szarży, ziemia trzęsła się pod kopytami, a przeciwnik miał kilka sekund na decyzję – uciekać albo modlić się o cud. Dla Gdańska, który był pewien, że przewaga liczebna i niemiecka precyzja załatwią sprawę, husaria była szokiem kulturowym i militarnym. To było jak próba zatrzymania burzy tarczą. W starciu z nimi nawet najlepiej opłaceni najemnicy wpadali w panikę. Zresztą po Lubiszewie wielu z nich nigdy już nie stanęło do walki przeciwko Rzeczypospolitej. Trauma była zbyt duża. Warto podkreślić jednak, że to konkretne zwycięstwo nie należało wyłącznie do husarii. Był to sukces wynikający ze współpracy także z dwoma innymi formacjami, a mianowicie z piechotą i artylerią. Warto o tym pamiętać. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o odzyskaniu Gdańska przez Rzeczpospolitą.
A jeśli będziesz chciał wesprzeć rozwój kanału, rozważ zostanie moim patronem na Patronite. Dziękuję za uwagę. Na dziś to już wszystko. Słyszymy się już niebawem, zwłaszcza jeśli klikniesz film, który wyświetlam Ci właśnie po prawej stronie. Będę zaszczycony, jeśli przypadnie Ci on do gustu.